Witajcie. Gdy zaczął się rok dwa tysiące dwudziesty, sądziliśmy, że będzie jak przygody E T. Może i będą przeciwności losu, ale wszystko skończy się happy endem. Mamy ostatnie dni grudnia i jedyna metafora filmowa opowiadająca temu, co się działo, to czas apokalipsy Coppoli. Dlatego zapraszam Was na barkę kapitana Willarda, by razem przeprawić się przez wspomnienia dwa tysiące dwudziestego i dotrzeć do gnieźnieńskiego jądra ciemności, by przekonać się, kim jest nasz lokalny pułkownik Kurtz. Nasza podróż, jak w filmie, będzie dawkować napięcie. Zaczniemy w słońcu, z duchem przygody, by dalej wpłynąć do cienia i spotkać rzeczy dziwne, a zakończyć w bagiennej zgniliźnie i kompletnej ciemności.
Pierwszym z pozytywnych promieni dających nadzieję był na pewno on. Człowiek orkiestra, artysta przez duże A, symbol tego miasta i Wenei, czyli Bogdan Bentyn. I choć warto podkreślić, że aktywność Bogdana nie zaczęła się w tym roku, to jego obecne akcje miały ogromną moc. Począwszy od samotnego przejścia szlakiem procesji świętego Wojciecha w kwietniu, kiedy to po pierwszym lockdownie upomniał się o odpustową tradycję zamiast milczącego kościoła, poprzez spontaniczną akcję solidarności z Białorusią, a skończywszy na wspaniałym i widowiskowym zdjęciu nienawistnego i kłamliwego baneru z jednej z kamienic.
Na kolejnym przystanku niespodziewane ciepło dobiega z miejsca, którego nikt się nie spodziewał. Otóż prokuratura postawiła zarzuty w aferze wyłudzenia podatku V A T, tak zwanej znanej firmie jubilerskiej z Gniezna. O sprawie pisał Business Insider Polska. Link zamieszczam w komentarzu. Ponieważ ten rodzinny biznes ma więcej za uszami, choćby w kwestii pustych kamienic w Gnieźnie, informacja ta była miodem na nasze serduszka. Miejmy tylko nadzieję, że prokuratura będzie tak skuteczna, jak w przypadku ścigania protestujących kobiet.
Kolejną odrobiną piękna, ratującą nas przed zatonięciem lub wejściem do dżungli mroku, okazała się też zieleń, a dokładnie drzewka, które w końcu zaczęły być sadzone pięknie i namiętnie, na większą skalę, byle tylko z głową i niezbyt gęsto, by za parę lat swego pozytywnego żywota nie kończyły schorowane z ogłowioną do połowy koroną.
Po paru kilometrach podróży załoga wyławia butelkę z następującą dobrą wiadomością. Gnieźnieński rynek w końcu ma zostać wyłączony z ruchu samochodowego. To prawdziwe światełko w tunelu gnieźnieńskiej komunikacji. Powiększenie strefy bez samochodów wpłynie pozytywnie na centrum naszego miasta, szczególnie gdy się połączy to z planowaną zielenią. A że zmiana organizacji ruchu popsuje szyki pewnemu proboszczowi, To tylko taka wisieneczka na torcie.
I w końcu najjaśniejszą flarą, która niestety nie uchroniła nas przed ciemnością, stało się społeczeństwo polityczne. Bo obywatelskie, jak pisała już trzy lata temu Agnieszka Wiśniewska, mogło mieć uzasadnienie w latach dziewięćdziesiątych minionego wieku lub w idealnie działającej demokracji liberalnej. Tymczasem ja to społeczeństwo określiłabym jeszcze jako protestowe i przebudzone, także w Gnieźnie. Najpierw nieśmiało, po premierze filmu Zabawa w chowanego braci Sekielskich, ze świeczkami w dłoniach przed pałacem arcybiskupim. Potem w geście empatycznego solidaryzmu po haniebnych słowach prezydenta R P wobec osób L G B T plus i zatrzymaniu aktywistki Margot, by w końcu objawić się z pełną mocą i świadomością przy zamachu na prawa kobiet. Brawo, bo to oznacza, że nadzieja na lepsze jutro jeszcze nie umarła.
Długa podróż wymaga przerwy na naładowanie baterii. Pandemiczne osłabienie latem pozwoliło wyjść na brzeg i nadrobić kulturalne braki. I w tej misji niezawodne okazały się latarnia na Wenei od Oślej Ławki oraz biblioteczne preteksty. Koncerty, warsztaty i dużo literatury. Tego było potrzeba, by przetrwać jesienno-zimową samotność w sieci. Pokonując kolejny zakręt rzeki, wpływamy w strefę cienia, gdzie dzieją się rzeczy dziwne. Na przykład niespodziewanie z toni może wyłowić się prawdziwe dziwadło, czyli apolityczny polityk. I ten apolityczny może być tak polityczny, że podczas jednych wyborów może poprzeć dwóch kandydatów na prezydenta z dwóch różnych ugrupowań. A polityczność staje się natomiast problemem. Trzeba stworzyć długoletnią politykę transportową, bo ilość samochodów i kolizji w mieście wzrośnie. A polityczność to niezła wymówka natomiast, gdy trzeba wyrazić swoje zdanie w kwestiach społecznych czy równościowych. W strefie cienia pojawiają się także wiry, które mogą wyciągnąć nasz okręt lub zepchnąć go na mieliznę. W dwa tysiące dwudziestym takim wirem na pewno była kultura online. Z jednej strony daje dostęp do wydarzeń osobom, które były od nich odcięte. Z drugiej ilość terabajtów niepotrzebności, które zostały wepchnięte w sieć, może przerażać. Niech wir streamingów, który was wciągnął w momencie zakończenia pandemii, puści nas ku kulturze z dala od internetów.
Tymczasem w jednym z zatęchłych zakoli przyczaił się konkurent Kurza, hołubiony przez oszalałą władzę, czyli były senator Robert Gaweł, który dzięki swym znajomościom po braku reelekcji wylądował w Wielkopolskim Kuratorium Oświaty. Co ciekawe, wcześniej zasłynął zachęcaniem osób ze środowiska L G B T plus do całowania go w tyłek. A już po objęciu swej nowej fuchy pojechał na jakieś jedynie słuszne sympozjum, gdzie akceptację dla mniejszości porównywał z używkami. Jednym słowem, typowa dla pisowca postawa, a może seksualne fiksacje prawicy.
Wyprawa do jądra ciemności dwa tysiące dwudziestego nabiera tempa. Docieramy do bagnistych złych rzeczy tego roku. Pierwszą przeszkodą jest wystająca w dziwnym miejscu kolumna zwycięstwa. Postawiona w przypadkowym miejscu, w stylu, które nawet nie mieści się w pojęciu, ujdzie jak na Gniezno. Tę przeszkodę łatwo ominąć, odwracając wzrok. Ale świadomość, że zostanie z nami na zawsze, trochę psuje humory załodze. Pokazuje także umiejętności organizacyjne gnieźnieńskiej prawicy.
Kolejne zło, które czyha po drodze, to szuwary nepotyzmu, które na dobre przesłoniły inwestycyjne cnoty i P R-owe zalety prezydenta Budasza. A może to po prostu współczesny rodzaj moralności Kalego, że jak ogólnie mowa o sprawnym państwie czy samorządzie, to ola Boga, darmozjady i rozpasanie z naszych podatków. Ale kiedy chodzi o słuszne cięcia i oszczędności we własnym urzędzie, to się znajomków chowa. Najlepiej po jednostkach do tego urzędu podległych. Ot choćby w takim moku.
Kolejny zakręt i tym razem większy zator w postaci dwóch nowych Skód Superb dryfujących w naszą stronę. Jednej miejskiej, a drugiej powiatowej. Zakupione w ciężkich czasach budżetowych, by władza mogła nas godnie reprezentować. Co ciekawe, powiatowa kupiona za sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, bo taniej, a miejska wynajęta za sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, bo też taniej. No i czego tu nie rozumiecie? A jako ciekawostkę dodam, że budżet na wymianę trujących nas pieców to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. To już ostatnia prosta, bo przed nami spotkanie z najmroczniejszym z mrocznych i najgorszym ze złych, czyli po prostu z PiSem, który demonicznym wyrokiem na kobiety podczas pandemii zmusił nas do wyjścia na ulicę. I tak, jak w filmowym czasie apokalipsy zło reprezentował pułkownik Kurtz, tak naszą lokalną emanacją ciemności okazał się nie kto inny, jak znany rajdowiec poseł Dolata. Przyrównując protestujące kobiety do małp, sprawił, że jego twierdza na Moniuszki była wielokrotnie atakowana. A obrażenia P R-owe okazały się niezwykle dotkliwe. Tak dotkliwe, że żeby kontratakować, musiał sprzymierzyć się ze swoim wrogiem i złożyć mu w ofierze trzy i pół miliona złotych na remont ulicy Wschodniej. Niestety na konferencji prasowej pomylił osoby i chwila triumfu zakończyła się przeprosinami radnego. Tak wyglądał czas apokalipsy po gnieźnieńsku. I mamy nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniesie nam więcej miłych wspomnień. Czego sobie?
I Wam życzymy.
Cześć!